Od 2023 stwierdziłem, że będę otwierał każdą skrzynkę z dropu za level, żeby przypadkiem nie sprzedać kosy, która była dropnięta ze skrzynki dla mnie. I finalnie, przez całe CSGO nie udało się to. Ale już w pierwszej skrzynce CS2 stało się to. I ten screenshot to moja jedyna pamiątka po tym, gdyż oczywiście program ujęcia od Windows musiał wtedy nie zadziałać. Co prawda trafiłem rękawiczki, a nie nóż, ale na moim koncie wreszcie został trafiony złoty item. Postanowiłem dalej otwierać co tydzień skrzynki z dropu, żeby sprawdzić, po jakim czasie uda trafić się znów jakże pożądany złoty przedmiot. Albo chociaż czerwoną broń, bo ten wynik na moim koncie również wynosi 1 i było to randomowe otwarcie w 2019 roku aka Asiimov Field Tested, więc trochę czasu już minęło.
Rewolucji, ale kurwa, dwie broniarz. Bizonik. Kolekcja Safe House, o kurwa, ale porychane tamte siódemka. Nocne operacje, kolekcja Nuke.
Like.
Lake, sorry. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ale faktura dobra.
No niezła, niezła, nie? Nie,
Robię drogi, bo mocno zajechany.
MP7 lepszy, tak.
Pokaż w kotku, co masz w środku. Malik Montana? Będzie grany?
<laughs>
O nie, to jest ta skrzynka. Nie tym razem. Lekkie życie.
Jak Damian meczyk się podobał?
A spoko, spoko, spoko. No nie spodziewałem się.
50 funduszy.
Że Real wygra.
Ja
La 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 la, now this is goodbye.